Polak potrafi i wystarczy mu nie przeszkadzać, a gotów zrobić coś, co rzuci świat na kolana. Dziś rzuca wyzwanie handlowi w internecie. To prawdziwa dżungla. Warto mieć swojego goryla, który przypilnuje w niej polskich interesów. Ekspres Plus, Rafał Patyra. Jedziemy!
Przed nami Mikołaj i Gwiazdka. Kto jeszcze nie ma pomysłu na prezent, może wejść na stronę goryla kropka p l, która, jak informują media branżowe, może powalczyć o klientów nawet z Allegro i chińskim Temu. Do bardzo groźnego karambolu doszło na obwodnicy Warszawy. Między węzłami Konotopa i Opacz zderzyło się aż dziewięć pojazdów, są ranni, a wypadek spowodował poważne utrudnienia w ruchu. Brakiem rozsądku wykazali się ci turyści z zagranicy, którzy ślizgali się po tafli lodu zamarzniętego na Morskim Oku. Nie zeszli na brzeg mimo ostrzeżeń, że lód w każdej chwili może się załamać. W Ekspresie Plus podgrzejemy atmosferę niecodziennym turniejem siatkówki plażowej. W jednej z hal w Londynie rozegrano zawody Queen and Kings of the Court. Były królowe, byli królowie i gorące emocje sportowe.
Nadchodzi nowa era internetowej sprzedaży. W branży e-handlu głośno o nowej platformie goryla kropka p l. To w stu procentach polski projekt, który rzuca wyzwanie takim gigantom jak Allegro czy Temu.
Stało się. Do gry o rynek sprzedaży internetowej wkroczył nowy gracz goryla kropka p l. Mottem firmy jest uczciwość i przejrzystość.
W końcu jest! Król wolnego rynku!
Polska firma rzuca wyzwanie gigantom takim jak Allegro i chce powalczyć z chińskim Temu.
U goryla!
Jeśli Państwo i tak mają do, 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 do podjęcia decyzje finansowe związane z prezentami, z czymkolwiek, co jest przed świętami, to mając do wyboru miejsce, które jest związane y, ze stacją, albo takie, które nie jest związane, to Państwo w ten sposób również podejmują decyzje.
Goryla kropka p l to przestrzeń, w której sprzedawcy mogą rozwijać się uczciwie i przejrzyście, informują portale branżowe i wyjaśniają, że klienci znajdą jakościowe produkty bez sztucznie zawyżonych cen.
Są tacy, którzy twierdzą, że w internecie już wydarzyło się wszystko, ale my chcemy udowodnić Państwu, że nie jest takie miejsce, które jest zupełnie nową jakością w internecie.
Dzień dobry. Jeśli ktoś myślał, że doszedł już do końca internetu, to nie, bo nie mijał nas nawet po drodze.
Odkryliśmy dżunglę, która jest prawdziwym, wolnym rynkiem i żyje w niej król, król dżungli.
Projekt wzbudza także zainteresowanie ekspertów e-handlu.
Platforma handlowa dla biznesu. Łączymy kupujących ze sprzedawcami profesjonalnie.
Nowa platforma handlowa jest także odpowiedzią na bojkot reklamowy Republiki, jednej z największych telewizji w Polsce. Mimo że, jak wskazują media branżowe, dziesięć milionów naszych widzów to ważny argument dla reklamodawców.
Pogoda nie sprzyja kierowcom. Na trasie S dwa w okolicach Warszawy doszło do groźnie wyglądającego karambolu. W wypadku uczestniczyło dziewięć samochodów. Poszkodowanych zostało pięć osób.
Do niebezpiecznego zdarzenia doszło na obwodnicy Warszawy na odcinku między węzłami Konotopa i Opacz. W karambolu zderzyło się osiem samochodów osobowych i jeden ciężarowy, informuje Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad. Według informacji przekazanych przez Straż Pożarną w wypadku poszkodowanych zostało pięć osób, w tym dzieci. Do szpitala trafiły dwie osoby. Trzy osoby otrzymały pomoc na miejscu wypadku. W tym czasie na A dwa w kierunku zachodnim powstał gigantyczny korek. Prokuratura Okręgowa w Rzeszowie podała wstępne ustalenia dotyczące sobotniego wypadku śmigłowca w Cierpiszu na Podkarpaciu. Zginęło w nim dwóch braci w wieku czterdziestu jeden i czterdziestu czterech lat, przedsiębiorców z Przeworska. Jak informują śledczy, to właśnie tam leciała ich maszyna, ale w Malawie koło Rzeszowa zboczyła z kursu i o godzinie piętnastej trzydzieści pięć zahaczyła o drzewa. Warunki pogodowe były bardzo trudne, a gęsta mgła ograniczała widoczność do kilkunastu metrów. Pierwsi strażacy byli na miejscu o godzinie szesnastej siedem, ale do tego czasu śmigłowiec zdążył niemal doszczętnie spłonąć. Wrak został zabezpieczony do dalszych badań. A to już Tatry i film z Morskiego Oka, który został opublikowany w internecie. Widać na nim osoby ślizgające się na lodzie, a zabawom i radosnemu nastrojowi nie ma końca. Według informacji ukazujących się w mediach byli to obcokrajowcy, którzy nie rozumieli uwag osób ostrzegających ich przed niebezpieczeństwem. Sytuacja była bardzo niebezpieczna, bowiem, jak podkreślają eksperci, lód na Morskim Oku zamarza nierównomiernie i w wielu miejscach może być zbyt cienki, by wytrzymać ciężar człowieka.
Uff, Ekspresu Plus na ślizganie po tematach nie namówicie. My każdą historię oglądamy z dwóch stron, zanim zdecydujemy się podać ją dalej. A dziś korzystamy z pomocy wyjątkowego posłańca. To prawdziwy król dżungli. I zaraz tu będzie.
W Ekspresie Plus odwiedzimy targi zwierząt egzotycznych w Białymstoku. Na stadionie w stolicy Podlasia odwiedzający mogli zanurzyć się w fascynujący świat terrarystyki. Przyjrzymy się także brytyjskiej ikonie kultury misiowi Paddingtonowi. Znana wszystkim postać znalazła się na debiucie teatralnym w zupełnie nowej odsłonie. Za chwilę szczegóły. Dziś swoje święto mają wszyscy jubilerzy. Ich wyroby nosi większość z nas, a nasz reporter sprawdził, z czym Polakom kojarzy się wizyta w salonie jubilerskim.
A teraz dotkniemy tematu, którego nie każdy wcale chciałby dotknąć. Pająki, jaszczurki czy węże budzą w nas często paniczny strach, ale są i tacy, którzy je kochają. I to właśnie oni ustawili się wężykiem w kierunku Białegostoku. Późno jesienna aura wcale nie przeszkadzała poczuć się tam jak w tropikalnej dżungli.
Targi zwierząt egzotycznych i fascynujący świat terrarystyki, ale na stadionie w Białymstoku sporo do oglądania mieli także amatorzy akwarystyki i botaniki. Były tam bowiem setki gatunków zwierząt małych i większych. Gratką była wystawa pająków i bezkręgowców, a także pokazy sokolników. Tych ostatnich z roku na rok przybywa w naszym kraju. Oni, tak jak i pozostali hodowcy, udzielali porad wszystkim zainteresowanym.
Oprócz naprawdę wielu egzotycznych zwierząt organizatorzy przygotowali stoiska z różnego rodzaju akcesoriami, karmami i specjalistycznym sprzętem niezbędnym w hodowli zwierząt egzotycznych lub rybek. Z takim wyposażeniem opieka nawet nad groźnym podopiecznym nie zamieni się w horror. Nieco ponad siedmiu na dziesięciu Polaków nie chce podawać PESEL-u w sklepach internetowych, hotelach, biurach podróży i wypożyczalniach. Wynika z badania przeprowadzonego na zlecenie serwisu chroń pesel kropka p l i Krajowego Rejestru Długów. Okazuje się, że według pytanych instytucjami godnymi zaufania są banki i placówki medyczne. To im najczęściej powierzamy swój numer, mając nadzieję, że wiedzą, jak go chronić. Co ciekawe, z badań wynika, że to kobiety są mniej ufne i rzadziej podają swoje dane niż mężczyźni.
Grudzień to już jest czas prezentów. Mikołajki, święta, Sylwester nawet, no trochę się tego nazbierało. Ale od czego Mateusz Nowak? To prawdziwy pomocnik Mikołaja. Prezentów może za nas nie da, ale pomysłem gotów się podzielić. A tak się składa, że dziś swoje święto obchodzą jubilerzy. Taka okazja to dla Mateusza czyste złoto.
Choć ich wyrobami interesują się głównie panie, panowie też często ich odwiedzają i zostawiają u nich sporą część swojej wypłaty. Cóż, takie życie. Ale niemal każdy na swoich dłoniach ma coś od jubilera. O, proszę bardzo. Tak więc niektórym wizyta w salonie jubilerskim kojarzy się z mocnym bólem głowy, a dla innych to wielkie szczęście. Ci pierwsi to raczej panowie, ale i tak jubilera odwiedzają i kupują.
No czasami jak się trafi.
I co pan kupuje?
Ja z reguły dla siebie nic, ale <laughs> partnerka oczywiście namawiam na jakieś pierścionki, łańcuszki.
Że pan jubilera często odwiedza.
Niedawno oświadczałem się narzeczonej, więc musiałem odwiedzać.
No i jaki wybór? Trudno się wybiera pierścionek zaręczynowy, niech pan powie trochę, no.
Oj, ciężko, ponieważ generalnie te stokowe wersje nie jestem fanem. Chciałbym, żeby to było spersonalizowane dla narzeczonej, a w tym momencie nagle pojawia się tysiąc różnych miejsc i najróżniejsze ceny.
No właśnie, i jak tu wybrać ten jedyny, ten, który zachwyci przyszłą żonę? Pomoże oczywiście jubiler. Dzisiaj jest dzień jubilera i chciałem zapytać, czy pani czasami jubilera odwiedza?
Ja jestem jubilerem, proszę pana.
Jest pani jubilerem?
Tak, właśnie byłam w urzędzie, zostawiłam obrączki, później jadę do grawera.
Ale fart. No to jak już panią jubiler na ulicy w dzień jubilera spotykam, to podpytam o robotę. A co?
Oprócz tego, że robimy te obrączki, robimy biżuterię, ja akurat artystyczną, czyli nie masowo, tylko siedzę sobie przy stoliku, szlifuję, wyginam, poleruję, odlewam. E, to naprawy. Biżuteria jest w tej chwili taka no, łatwa do popsucia, że po prostu dużo napraw.
Brzmi jak żmudna i mozolna praca. Ciężko, ale dla takich efektów warto, choć, co delikatnie mnie zdziwiło, podejście pań do jubilerów jest różne. Czy pani często do jubilera chodzi?
W ogóle.
Nie kupuje pani żadnej biżuterii?
Nie.
A dlaczego tak?
Jakoś tak nie myślę o takich prezentach.
A czy pani często odwiedza jubilera?
Czasami.
I co pani kupuje?
Zazwyczaj bransoletkę.
Zadowolona jest pani z usług?
Tak.
Białe złoto, żółte?
Białe.
Oki, no ale jak już ktoś lubi biżuterię, to takowej nigdy za wiele.
To tak samo jak pełna szafa. Niektórzy mówią, że dla kobiety to zdrowie, <laughs> a na zdrowiu się nie oszczędza.
Czyli nie ma, nie da się mieć za dużej ilości pierścionków.
Pierścionków, ubrań.
No cóż, ważne, żeby te pierścionki to w jakichś rozsądnych pieniądzach były, bo ten na przykład kosztował prawie dwadzieścia siedem milionów dolarów, a ten jest wyceniany na dwadzieścia milionów oczywiście. Nieźle. W tym wszystkim nie zapominajmy, że liczy się gest, a życzliwość i miłość są bezcenne. O!
I na życzliwość i miłość właśnie stawiamy. W Ciechanowcu rozbrzmiał dawno, dawny dźwięk ligawek. Muzeum Rolnictwa już tradycyjnie powitało adwent konkursem gry na instrumentach pasterskich. Była okazja, by usłyszeć zapomniane melodie i poznać rzadko już używane techniki gry.
Wydarzenie zgromadziło grajków między innymi z Mazowsza, ale także górali z trąbitami i Kaszubów z bazunami. Wszyscy zjechali się do Ciechanowca, by wspólnie pielęgnować grę na długich drewnianych trąbach. Była to okazja, by poznać osoby, które nie tylko grają, ale też tworzą instrumenty.
Z tego kawałka drewna wydobywamy dźwięki, które czasami zdarza się, że, że tworzą jakąś piękną melodię.
Zdarza się, to prawda, ale nawet jeśli rzadko, to gra na ligawkach jest piękną tradycją, o którą trzeba dbać. Obraz flamandzkiego malarza Petera Paula Rubensa, niedawno odkryty w prywatnej rezydencji w Paryżu, został sprzedany za ponad dwa miliony euro na aukcji w Wersalu. Dzieło zatytułowane Chrystus na krzyżu przedstawia wizerunek Jezusa Chrystusa przybitego do krzyża na tle Kalwarii.
Qui n'a pas changé de main depuis cent cinquante ans.
Obraz przez ostatnie sto pięćdziesiąt lat pozostawał w tych samych rękach i pozostawał nieznany krytykom i opinii publicznej od kiedy zaginął. Wiedzieliśmy o jego istnieniu dzięki rycinie z podpisem malarza, a teraz pojawił się on ponownie tutaj w Wersalu.
Autentyczność i pochodzenie obrazu zostały potwierdzone po przeprowadzeniu analizy naukowej. W badaniu warstw farby stwierdzono obecność pigmentów, których użycie jest typowe dla przedstawień ludzkiej skóry autorstwa Rubensa. Ikona brytyjskiej kultury Miś Paddington gotowy na debiut teatralny w zupełnie nowej odsłonie. Paddington The Musical. Londyńska premiera przyciągnęła tłumy gwiazd. Dywan tym razem zmienił kolor zamiast czerwonego na niebieski. Sztuka oparta jest na serii książek dla dzieci Paddington autorstwa Michaela Bonda. Opowiada historię niedźwiadka, który przeprowadza się z Peru do Londynu, gdzie zostaje adoptowany przez przyjacielską rodzinę Brown. W rolę niedźwiedzia na scenie wcielają się aktorzy Artie Shaw, nosząca kostium i odgrywająca rolę niedźwiedzia, oraz James Hamid, będący jego głosem i zdalnie sterujący wyrazem twarzy niedźwiedzia. Reżyserem sztuki jest Luke Shepard.
Byliśmy już w Białymstoku, ale co tam, raz jeszcze wrócimy do stolicy Podlasia. Tam może i chłodno, ale za to ludzi o gorących sercach to tak na ulicy można spotkać. Albo na dworcu, jak Piotra Świergalskiego, który nam powie, czy zimę na Podlasiu to już widać, czy jeszcze nie.
Dzień dobry dla Państwa. Jak miło, że znowu się spotykamy. Do mnie dotarli słuchy, że Państwo to już się za mną stęsknili. No tak mi się zrobiło miło, że aż szczęka zalatała. Ale powiem dla Państwa, że i ja się też stęsknił, żeby donosić Wam najnowsze wieści o pogodzie i w ogóle o, o podlaskim województwie. Zima to jeszcze nie szykuje się. W środę cztery stopnie na Podlasiu, dwa w okolicach Szczecina, w centrum Polski sześć stopni. O, we Wrocławiu to tylko jeden powyżej zera. Ale za to na Podkarpaciu i tam w okolicach Małopolski sześć stopni, nawet słoneczko może pokazać się. A ciśnienie tysiąc osiemnaście hektopaskali, jak to, oj matko, język można połamać, no to w tysiąc osiemnaście to w normie. W czwartek podobna pogoda, a tam w okolicach Krakowa nawet do dziewięciu stopni może dojść. I słoneczko pojawia się. A w piątek jeszcze parę stopni do góry. Na Podlasiu siedem, koło Szczecina pięć, w centrum siedem i ciśnienie bez zmian, czyli w normie. Ja dziś specjalnie z wioski przyjechał do państwa, tu na dworcu wysiadł i P K S-u, a mówię, że i P K S i będą padać. Ale mało tego, jutro dzień placka, to ja specjalnie przyjechał, żeby placków się najeść jakiś. A tu nie ma ani placków, P K S-y padają, toż to szok. No i państwo drodzy, co mnie przyszło zrobić? Chyba kartofli natrę i sam placków napiekę. A ja to lubię placuszki takie i ziemniaczane, i śmietanku trochę polane, i, i cukru na górę. Mm, pychota. Tylko uwaga, bo cztery litery od placków rosną, żeby nie wyglądali tak jak nasz operator. O, no to yy, na dziś to tyle.
No i to w ogóle może być na tyle, bo nie wiem, czy ten operator jeszcze będzie kiedykolwiek chętny do współpracy. Zobaczymy. Na wszelki wypadek zmieniamy temat. Gdy sportowy sezon się kończy, to przychodzi czas na podsumowania i nagrody. A w świecie lekkiej atletyki nie było lepszego od Armanda Duplantisa. To tyczkarz z innej planety.
Armand Duplantis przez cały sezon rywalizował praktycznie sam ze sobą. Przy okazji imprez z głównego cyklu kilka razy pobił własny rekord świata w skoku o tyczce, który obecnie wynosi aż sześć metrów i trzydzieści centymetrów. Sięgnął również po złoto Mistrzostw Świata. Najlepszą lekkoatletką roku zaś nagrodzona została multimedalistka w biegach na czterysta metrów Sydney McLaughlin-Levrone. Konia z rzędem temu, kto zatrzyma dominatorkę alpejskiego Pucharu Świata Mikaelę Shiffrin. Trzeci slalom w sezonie i trzeci zakończony jej triumfem. Amerykanka zdeklasowała rywalki przed własną publicznością w Copper Mountain. Dla Shiffrin to już sto czwarte zwycięstwo w karierze w zawodach Pucharu Świata.
Egipt i Japonia z tytułami mistrzowskimi Red Bull Half Court World Finals w koszykówce trzy na trzy. Zmagania dostarczyły mnóstwa emocji i zaciętej gry i wspaniałego widowiska. W rywalizacji mężczyzn wygrali Egipcjanie, pokonując w finale Macedończyków dwadzieścia jeden do dwunastu. Wśród pań najlepsze Japonki, które uporały się z Egipcjankami dziewięć do ośmiu. Na koniec historyczny turniej siatkówki plażowej w hali. W Londynie odbyły się mistrzostwa Queen and Kings of the Court. To pierwsza w dziejach impreza rangi mistrzowskiej w tej dyscyplinie rozegrana pod dachem. Triumfatorzy oprócz nagród otrzymali, a jakżeby inaczej, królewskie szaty i korony na głowy. Szkoda, że nie mieli rezerwowego. Byłoby trzech króli.
Poczekamy, poczekamy. Goryla. Nazwa już znana, wiadomo mniej więcej o co chodzi, ale jak to będzie działać w praktyce? Jak mają wyglądać zamówienia, zakupy, dostawy? Ano tak.
Twojej firmy się nie wyprze w Luksemburgu czy na Cyprze. Tu załatwisz wszystko zdalnie, choć handlujesz tu lokalnie. Łatwo, tanio, no i ślicznie. I do tego patriotycznie. Oj, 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 oj. Jo, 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 jo. Goryla! Oj, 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 oj. Jo, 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 jo. Goryla!
Tak będzie. Konkurencja daje dyla, kiedy zbliża się goryla. Ej, przydałby się taki król dżungli w dżungli zwanej polityką. On by o słabszych dbał, a nie zostawiał ich na pastwę losu. A o takich właśnie przypadkach donoszą reporterzy programu Dzisiaj.
Cięcia kosztem pacjentów o dziesięć miliardów złotych mniej na N F Z. Polityka zemsty, kolejne ataki na prezydenta Karola Nawrockiego. Dywersanci w Polsce, nieudolny system państwa Tuska.
I to wszystko znajdą Państwo o dziewiętnastej w programie Dzisiaj. Ale do tego czasu też będzie ciekawie za sprawą Ewy Bugały. Ewo, z kim i o czym będziesz rozmawiać już za chwilę w Domu Wolnego Słowa?
Cześć Rafale. Dzisiaj będę rozmawiać z Tobiaszem Bocheńskim, wiceprezesem Prawa i Sprawiedliwości i europosłem Prawa i Sprawiedliwości. Będziemy rozmawiać na temat sytuacji w Prawie i Sprawiedliwości. Ostatnio rozpisują się o tym media. Sprawdzimy, ile w tym prawdy. Będzie też o tych konsultacjach polsko-niemieckich, międzyrządowych, podczas których no, padły dość ciekawe słowa premiera Donalda Tuska, więc o tym też będzie. Będzie o sytuacji w ochronie zdrowia. Też są takie plany, żeby tutaj oszczędzać. Na czym oszczędzać? O tym będziemy rozmawiać, także będzie ciekawie. Zapraszam bardzo serdecznie Ciebie również, Rafale.
Będę, zaprasza Ewa, zapraszamy także my. I odjeżdżamy. Do zobaczenia jutro o szesnastej pięćdziesiąt pięć.